Rafał, rozmawiamy dosłownie kilka godzin przed ceremonią ważenia. Ile zostało kilogramów albo gramów do zbicia?
Nie no, kilogramów, bez przesady. Zostało 20 deko chyba tam, że tam. Także idę, trochę popluję, siknę dwa razy i jest waga.
Zawsze tobie robienie wagi no, sprawiało sporo problemów. Jak było tym razem?
Powiem szczerze, tym razem no muszę tu pochwalić znowu mój catering Power Pack, pozdrawiam. Przez już, można powiedzieć, od stycznia już posiłkuję się właśnie ich jedzeniem. Jem codziennie, przywożą mi codziennie paczkę na cały dzień. Bardzo rzadko, bardzo mało jem coś innego. I teraz tym razem, no zobaczcie, kurde, sami widzicie, jak jest, no waga zeszła. Oczywiście wiadomo, tam ostatnie 2 dni musiałem przygłodzić, nie? Tak samo dzisiaj, tak samo wczoraj, no bo to już bez przesady, nie? Ale naprawdę dobrze zeszło. Jestem naprawdę nie wysuszony, tylko po prostu jestem chudszy, mniejszy.
Czyli można powiedzieć, że na starość trochę zmądrzałeś i bardziej profesjonalnie podchodzisz do zbijania kilogramów?
Nie no, bez przesady, tam z tym zmądrzałeś, nie no. Po prostu trafiła się firma, która zaoferowała mi właśnie pomoc w zbijaniu wagi. Oczywiście skorzystałem z tego. Na starość w ogóle mi odjebało, kurczę, mówię, no drugą młodość przeżywam. Mam masażystę, mam fizjoterapeutę, mam trenera od siłowni, mam trenera od boksu, mam odżywki, mam jedzenie. No kurde, mam teraz tak naprawdę wszystko, co potrzeba. No i jeszcze nawet chęci.
Wracamy do walki. Jak ważny będzie dla ciebie pojedynek z Michałem Syrowatką?
Nie, no wiadomo, ja przyjechałem wygrać, to nie jest tak, że ja przyjeżdżam tylko po pieniądze, chociaż dostałem dobrą ofertę, ja przyjeżdżam naprawdę dać dobrą walkę, wygrać tą walkę, bo wiem, że czekają mnie następne walki, także dla mnie to jest motywacja.
Ty podchodzisz do tego pojedynku tak naprawdę z chłodną głową. No nie, w ogóle się nie stresujesz. Według ciebie Michał może nie wytrzymać tej presji i głowa zadecyduje o wszystkim tak naprawdę?
Nie wiem, dlaczego się martwicie o kondycję mentalną Michała. Michał jest twardy i wytrzyma na tę presję. A ja? Ja też dam radę.
Interesowało cię, jak się Michał przygotowywał i gdzie do tych pojedynków, jak to wszystko u niego przebiegało? Czy raczej skoncentrowałeś się tylko na sobie?
Nie no, nie wnikałem w to, ale wiadomo, to wszystko wiadomo, kto, gdzie, jak, po co, dlaczego, ile. Wiem, gdzie trenował, wiem, co robił, wiem, jak robił, są opinie o tym. Mnie to nie interesuje, ważne jest dla mnie zawsze jestem ja. Jak ja trenuję, jak ja się przygotowuję, co ja robię, także ja nie mam sobie nic do zarzucenia i jest naprawdę okej.
Do pierwszej walki mówiłeś, że trenowałeś tylko albo aż miesiąc. No do tego pojedynku te przygotowania były wydłużone i chyba znacznie, znacznie lepsze.
Oj, do tego pojedynku trenowałem długo, bo tak naprawdę zaczęliśmy już od stycznia, zaczęliśmy robić siłownię, zaczęliśmy robić już ćwiczenia właśnie crossfitowe z ciężarami. Mam trenera od siłowni, tam robię to, co on każe. Później dopiero wyszliśmy w etap przygotowań właśnie do gali, do sparingu w Radomiu.
Ta walka była tak jakby elementem przygotowań. Miał być zawodnik troszeczkę, miał lepiej się zaprezentować, no niestety robił tak jak robił, no ale ja swoje przećwiczyłem, przerobiłem, później troszeczkę odpoczynku i później już przygotowania właśnie konkretnie do tej walki, także wszystko jest, no naprawdę, no wszystko, kurczę, przebiegło super.
W pierwszej walce bardzo dużo wkładałeś podbródków. Myślisz, że teraz w tym pojedynku Michał również pozwoli ci się tak rozkręcić i tak poprowadzić walkę?
A nie wiem, to tu trzeba się Michała zapytać, czy mi pozwoli, jak mi pozwoli, to go jebnę.
Bardzo pewny z siebie jesteś.
Tylko to jest duża różnica, pewny siebie, a zarozumiały. Ja nigdy nie jestem zrozumiały, nigdy nie byłem, ja po prostu znam swoją wartość, wiem, jak się ciężko przygotowałem, wiem, co robiłem, wiem, że się nie obijałem, nie mam sobie nic do zarzucenia, naprawdę, jeżeli chodzi o treningi. No może mógł trochę więcej odpoczynku mieć, bo tak naprawdę z 70 treningów w miesiącu poprowadziłem, ale też się poświęciłem, bo normalnie prowadzę 120, także i tak było dobrze.
Na ile procent zobaczymy lepszego Jackiewicza niż tego w Ełku?
Kurczę, to też wszystko zależy od Michała, no mówię, no to jest tak, no zrobię ci tyle, ile mi pozwolisz, tak? Niektórzy mówią, nie, musisz zrobić właśnie to, co masz zrobić, nie, chuja prawda. Ja umiem, jestem lepszy, umiem wszystko zrobić lepiej, szybciej, ale ktoś mi nie pasuje, ja tego po prostu nie zrobię, ale wtedy trzeba się przekwalifikować w ciągu ułamka sekundy i po prostu robić to, co wchodzi i nie dawać się trafiać i robić swoje.
Przed rozmową pokazywałeś mi urywki swojego treningu szybkościowego z środy. Czy w środę to był twój ostatni trening? Wczoraj i dzisiaj to już tylko odpoczynek i robienie tej reszty wagi?
Wczoraj żeśmy zrobili jeszcze krótki trening, ja już normalnie w czwartki robię treningi też, także krótka tarcza, jakieś tam troszeczkę bieżni, troszeczkę sauny, odpocząć, poleżeć, pospać. Dzisiaj teraz dopiero niedawno wstałem, także już wkręcam się już właśnie powolutku w tą walkę. Powoli waga już jest limit osiągnięty, także po wadze zjem, napiję się i wtedy już się całkiem wkręcę.
Rafał Jackiewicz zacznie żyć tą walką, jak spojrzy Michałowi Syrowatce w oczy?
Nie, tam gdzie tam będę patrzył w oczy, tam to, patrz, tyle fajnych rzeczy się dzieje, tam będę patrzył się mu w oczy.
Dobra, nie zatrzymuję cię dłużej, dzięki za rozmowę.
Nie ma sprawy.